No dobra, jako iż większość z was zagłosowała na to, abym omówił opowiadanie o Symmetrze, to dziś się nim zajmiemy. A opowiadanie to skupia się, jak możecie się domyślić, na postaci Symmetry i jej starego przyjaciela Nirana lub znanego lepiej jako Lifeweaver. I cóż, w tym miejscu chciałbym zachęcić was jeszcze do zostawienia suba na tym kanale, bo nie powiem, ale ta statystyka trochę mnie boli i już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku. Ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że samo to opowiadanie ma miejsce kilka dni po ataku Sektora Zero na Paryż, gdzie w międzyczasie Symmetra zostaje wysłana do Atlantic Arcology przez Wishkars w celu uzyskania dostępu do technologii przyjaciela Nirana, czyli Lifeweavera. Jednakże sama bohaterka, gdy tylko przylatuje na miejsce, jest zachwycona pięknem samego miasta i jej architektury, lecz pomimo tego wszystkiego ta dość mocno obawiała się spotkania z Niranem po jedenastu latach, nie wspominając już o komplikacjach związanych z jego odejściem, w które ta była zamieszana. I tak, gdy jej helikopter w końcu wylądował, ta czekała na przybycie Nirana, który oczywiście się spóźnił, niemniej ten był zaskoczony, gdy ją zobaczył. Ponieważ owszem, ten wiedział, że zjawi się ktoś z Wishkars, lecz nie spodziewał się Sati, przez co ich spotkanie na początku było dość niezręczne, lecz po jakimś czasie bohaterka przeszła w końcu do konkretów, mówiąc mu, że Wishkars oferuje mu współpracę polegającą na przebudowaniu Paryża po ataku Sektora Zero, na co ten był wyraźnie niechętny, dodając również, że korporacja nie jest godna zaufania, tym bardziej po tym wszystkim, co się stało. I tak, tu co ciekawe, to sama Symmetra słysząc jego słowa miała własne wątpliwości, tym bardziej po wydarzeniach z short storiesa Kamień po kamieniu. Niemniej Niran kontynuował oprowadzanie swojej przyjaciółki po Arkologii, gdzie ten pokazał jej różne omniczne kwatery dla omników, co dość mocno podobało się bohaterce, lecz po czasie ta postanowiła spytać go, czemu ten ją opuścił, wiedząc, ile będzie ją to kosztować. Dodatkowo ta oskarżyła Nirana o czerpanie zysków z biotechnologii, na co ten zaprzeczył, tłumacząc jej, że Wishkars ponownie ją oszukało, gdyż ten nie chciał czerpać z tego zysku, a jedynie pomagać ludziom, w co ta mu niejako uwierzyła, dalej słuchając jak ten tłumaczył jej, że nie miał innej opcji jak tylko odejść. Następnie po ich rozmowie Symmetra została eskortowana do węzła transportowego, gdzie miała zakończyć się jej misja, a przynajmniej tak się wydawało. Ponieważ w tym czasie jeden z pociągów Hyperloop z Londynu wypluł roboty wojenne Sektora Zero, które miały zinfiltrować Arcology, a widzący to Niran z Symmetrą od razu ruszyli do ataku, całkiem nieźle sobie z nimi radząc, gdzie dodatkowo bohaterka zauważyła, że biotechnologia Nirana jest znacznie bardziej zaawansowana niż te kilka lat temu. Następnie do dwójki bohaterów dołączyły siły bezpieczeństwa Arkologii, dzięki czemu nieco lepiej szła im obrona miasta, aczkolwiek Symmetrze rzuciły się w oczy dziwne urządzenia na głowach omników, które czyniły je bezwładne.
Niemniej sam ich atak został ostatecznie udaremniony, a Niran oświadczył, że naukowcy kolektywu zbadają bezwładnych omników. Następnie ten postanowił opatrzyć rany swojej przyjaciółki, dzięki czemu ci zbliżyli się nieco bardziej do siebie, gdzie sama Symetra była szczerze zachwycona jego technologią bioświatła i po cichu dziwiła się, że Niran nie próbował na niej zarobić. I tak, tu co ciekawe, to sama bohaterka ponownie miała pewne obawy co do Wishkars, tym bardziej po tym, jak dowiedziała się, że korporacja ją ponownie oszukała. Z tego też powodu ta podjęła decyzję, że może być dalej członkinią Wishkars, pracując od wewnątrz i wykorzystywać zasoby firmy, aby pomagać potrzebującym. A słyszący to Niran postanowił ją wesprzeć, mówiąc jej, że ten to doskonale rozumie i że nieważne co ta wybierze, zawsze będzie jego przyjaciółką. I tak, gdy bohater skończył leczyć Symetrę, dwójka ta zaczęła pracować razem, pomagając potrzebującym, gdzie sama Symetra pomagała zarządzać zatłoczonymi stanowiskami medycznymi, podczas gdy Niran leczył najgorsze obrażenia. Następnie bohaterowie poszli naprawić to, co mogli z uszkodzeń, jakie wyrządził Sektor Zero, w międzyczasie wspominając stare czasy, zanim bohaterka musiała wrócić do siebie. Aczkolwiek Niran jeszcze przed jej odlotem powiedział jej, żeby ta zajrzała do dokumentów Wishkar Mabata i przeczytała jego wizję twardego światła, która różni się dość mocno od ścieżki, którą ostatecznie wybrało Wishkars. Dodatkowo ten jeszcze dodał, że sam Arcology chętnie ją przyjmie do siebie, jeśli tylko ta będzie tego chciała. No dobra, i tak mniej więcej wygląda streszczenie tego opowiadania, także teraz przejdźmy do analizy. A pierwszą rzecz, jaką musimy omówić, jest sama relacja Symetry z Lifeweaverem, która zostaje nam nieco rozszerzona. Ponieważ dzięki temu short storiesowi wiemy, że Niran odszedł z Akademii dobre jedenaście lat temu, podczas których Symetra ukończyła studia. Przy okazji, jeśli bohaterka ma obecnie trzydzieści lat, to by oznaczało, że gdy Niran odszedł z Akademii, ta miała ich dziewiętnaście. I tak generalnie wiele razy widzimy w tym opowiadaniu, jak Symetra wraca myślami do czasów zanim odszedł jej przyjaciel, gdzie dodatkowo ta mówi o tym, jak poczuła się przez niego zdradzona, gdyż ten był najprawdopodobniej jedyną osobą, której mogła naprawdę ufać, co niejako tłumaczy nam, czemu bohaterka przez większość tego opowiadania stara się mieć do niego dość oschłe podejście, mimo tego, że ta dalej bardzo za nim tęskniła. Jednakże co do samego Nirana, to ten właśnie jest kompletnym przeciwieństwem, ponieważ tak jak Symetra teoretycznie stara się go trzymać na dystans, tak ten jest dla niej bardzo uprzejmy i chce jak najwięcej pokazać swojej przyjaciółce z dawnych lat, gdzie ta nawet jak proponuje mu ponowne dołączenie do Wishkars, to ten grzecznie odmawia, tłumacząc jej, że ta też nie musi dla nich działać, a zwyczajnie może do niego dołączyć i Pomagać ludziom dzięki kolektywowi, co według mnie jest naprawdę urocze i bardzo fajnie mi się czytało to opowiadanie, widząc między nimi taką różnicę w zachowaniu. No ale dobra, przechodząc dalej, to kolejną rzeczą, jaką musimy omówić i którą już omawiałem na moim kanale nieraz, będzie samo Arcology, które od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego jest nową organizacją w Overwatchu, której celem jest pomaganie ludzi. I tak, z takich szybkich informacji to wiemy, że sam kolektyw jest organizacją non-profit, w której każdy członek wnosi swój własny wkład i dzieli się owocami swojej pracy z innymi. Dodatkowo wiemy również, że w samym centrum Arcology znajduje się masywna iglica zbudowana z diurowitu, czyli dla tych, co nie wiedzą, jest to materiał stworzony przez Claudio Martineza, który podobno jest twardy jak diament. No i tak, z takich dodatkowych rzeczy to wiemy, że sam Arcology zostanie również dodane do Overwatcha jako grywalna mapa po sezonie dziewiętnastym, a poza tym to byłoby w sumie wszystko, co mogę wam na ten temat powiedzieć. Także przechodząc dalej, to omówmy kolejną rzecz, jaką będzie sam charakter Symmetry, ponieważ sama końcówka dość mocno nakreśla nam, w jaką stronę może pójść bohaterka. I tak wiem, że ta znowu wraca do Wishkars, jednak teraz nieco innym nastawieniem, nie po to, aby służyć korporacji, a w celu pomagania innym, co wiem, może się nie wydawać jakoś mega dużą przemianą, jednak jak spojrzymy na jej historię od początku, to możemy zobaczyć naprawdę spory progres. Gdyż tak jak w jej komiksie widzieliśmy ją niemalże całkowicie oddaną Wishkars, mimo już wtedy wielu znaków sugerujących, że coś jest nie w porządku, tak ta dalej wierzyła, że robi coś dobrego do momentu wydania jej pierwszego opowiadania Kamień po kamieniu, gdzie już nieco bardziej zaczęła zauważać pewne rzeczy, które robi korporacja. I tak faktyczną kumulację tego wszystkiego mamy właśnie w tym opowiadaniu, gdzie bohaterka już nie ufa tak bardzo korporacji, będąc świadoma tego, jak ci ją okłamują, co w końcu skłania ją do podjęcia decyzji, aby co prawda nie odejść z Wishkars, ale na pewno nie być już w nich tak ślepo zapatrzoną, a skupić się na własnym celu, żeby pomagać ludziom, którzy faktycznie tej pomocy potrzebują. Dodatkowo, co by nie mówić, największy wpływ na nią miał oczywiście Niran, ale też nie dlatego, że ten jest jej najlepszym przyjacielem, a dlatego, że w końcu gdyby chciała odejść, ta miałaby się gdzie podziać. Ponieważ dla tych z was, co nie wiedzą, to Symetra wcale nie pochodzi z tak bogatej rodziny, przez co ta niejako traktowała korporację jako swój dom, jednakże teraz dzięki Niranowi ta miałaby faktycznie miejsce, do którego mogłaby się udać. No ale przechodząc dalej, to omówmy kolejną, a zarazem ostatnią rzecz w tym odcinku, czyli atak sektora zero na Arcology, ponieważ ci z was, którzy oglądali moje poprzednie filmy, raczej wiedzą, że prawie każde opowiadanie zawiera mniejsze lub większe wątki z sektorem zero, co niejako ma nam podkreślać powagę sytuacji i że ci faktycznie atakują cały świat. Lecz z tego, co możemy przeczytać, to tak, ci owszem zaatakowali Arcology, jednak nie w celu likwidacji ludzi, a w pozyskaniu stamtąd omników, których, jak się dowiadujemy, jest tam całkiem sporo, ponieważ samo miasto stara się zapewnić im tam dobrobyt, a na pewno lepsze życie niż w innych krajach. Czyli wiecie, jest to trochę takie Numbani, tylko na wodzie.
Niemniej sam sektor widać, że dalej skupia się na ekspansji całego świata, jednocześnie przejmując omniki, lecz dalej nie wiemy czemu. I wiecie, mam trochę taką nadzieję, że być może jak wyjdzie sama mapa, to dowiemy się, co tak naprawdę robi sam sektor, a póki co jest to dalej tajemnicą. No i dobra, co do samego short storiesa, to uważam go za całkiem fajnego, mimo tego, że nie rozwija on jakoś strasznie historii, to wprowadza on naprawdę ciekawe wątki i rozszerza niektóre relacje. Przy okazji wiem też, że chcieliście dłuższe analizy, ale szczerze mówiąc tylko tyle udało mi się wykrzesać, a nie chcę też zbytnio streszczać opowiadania przez dziesięć piętnaście minut, kiedy mogę to dosłownie zrobić w pięć cztery, więc myślę, że rozumiecie. Co nie oznacza, że nie będzie dłuższych odcinków, po prostu potrzebuję czasu mniej więcej do maja, ewentualnie koniec kwietnia, żeby się z nimi wszystkimi ogarnąć. No dobra, już nie przedłużając, to jeśli odcinek ten wam się spodobał, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale i dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć!